Marcin Gortat stara się nie tylko poprawić nam humor, wrzucając zabawne fotki na swój instagramowy profil, próbuje także, jako szef Związku Zawodowego Koszykarzy, wyjaśnić sytuację z płatnościami wynikającymi z podpisanych przez zawodników E B L kontraktów. Przypomnijmy, że kluby naszej ekstraklasy wydały oświadczenie sprowadzające się do tego, że w skrócie z powodu epidemii nie będą wywiązywać się z umów z zawodnikami. To znaczy, że gracze nie mogą liczyć na pełne wypłaty sum zapisanych w kontraktach. Gortat mocno odnosił się do sprawy w popularnym podcaście Kamila Hansa. W tej sprawie postanowiłem skontaktować się telefonicznie z prezydentem Kubickim. Wydaje mi się, że nie zrozumieliśmy się w pewnych kwestiach. Pierwsza, najważniejsza była kwestia wynagrodzeń, która musi zostać rozwiązana poprzez porozumienie między zawodnikami a klubami. Koszykarze są gotowi rozmawiać, negocjować, ponieważ naprawdę rozumieją sytuację i jej powagę. To była dobra, szczera rozmowa. Prezydent przyznał, że w obecnej sytuacji zawodników nie można zostawić bez środków do życia. A ja powtórzyłem, że zamknięcie areny w Zielonej Górze było z jego strony bardzo dobrą decyzją, choć był za nią krytykowany, bo zrobił coś jako pierwszy. Rzeczywistość nie jest różowa. Gracze wykonywali swoją pracę sumiennie. Tymczasem potwierdziło się, że są zaległości, że kluby uciekają się niemal do szantażowania graczy. My prosimy o dialog, a szantażom nie ulegniemy, mówi Gortat. Kliknij w link, który właśnie wyświetliłem Ci na ekranie, a dowiesz się, jaki plan na dokończenie rozgrywek piłkarskich w naszym kraju jest nazywany Igrzyskami Śmierci.